Mozinek! No cio? Chodź, Mozinek! Chodź, Ralfuś! Mozinek! Mozinek! Ralfusia! Rektorek! No cio? Tu Sunia! No cio, niedźwiedziu? No co? <laughs> Mozinek pozdrawia wszystkich. Mozinek. Prawie 18 lat. Mozinek z Wojtyszek. Tutaj mój ulubieniec. Szef bandy. No tak, Moziak, ja cię kocham. Wszystkie kocham. Mozinek! Mozinku! No Mozinek! Będziemy teraz karmić psiaki wszystkie. Wszystkie będziemy karmić pieski teraz. Tak. Wszystkie brzuchy będziemy najadać. I niedźwiedzia, rektorek, tak. Nogę zawsze włoży we wiaderko. Ralfuś, dupkę musimy dzisiaj umyć. Tak, niedźwiedziowi. Tak. O.